Nowy rok można przywitać na różne sposoby. Jedni tańczą do białego rana, inni rywalizują na boisku. Lodowisko przy zespole szkół w Policach już otwarte. Z zimowej atrakcji mogą skorzystać całe rodziny. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam Państwa na pierwsze w tym roku wydanie Teletygodnia. A za nami noc sylwestrowa. Policzanie bawili się na balach, w dyskotekach i na prywatkach. Symboliczną lampką szampana przywitali Nowy Rok. Tradycyjnie świętowali członkowie Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Przy wspólnej zabawie i w gronie bliskich osób spędzili ostatni dzień 2015 roku.
W tym roku mamy wielkie plany, to znaczy chcemy robić wieczory poetycko-muzyczne, wieczory z operetką, wernisaże. Mamy kolegę, który maluje obrazy i chce nam to swoje dzieło pokazać. No będzie się działo, na pewno będzie się działo. Dużo będą wycieczki i zagraniczne, i krajowe. Myślę, że będzie fajnie. Jesteśmy pozytywnie nastawieni do wszystkiego.
Mimo dojrzałego wieku i wielu dolegliwości związanych ze zdrowiem, emeryci pokazali, że potrafią się bawić. Młodzi duchem i pełni chęci do życia tańczyli do białego rana. O północy Policzanie przywitali Nowy Rok. Nie zabrakło życzeń i serdecznych uścisków.
Życzymy wszystkim szczęśliwego nowego roku, zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, pociechy z dzieci.
Miłości, miłości, szczęścia i wszystkiego, co najlepsze.
Hucznie Nowy Rok witano w Jasienicy. Z tej okazji tradycyjnie zorganizowano zabawę sylwestrową. Przy dźwiękach polickiego zespołu Akord bawiło się blisko 90 osób.
Tuż przed północą w szampańskich nastrojach wyszli na ulicę, by przywitać Nowy Rok. Dla wielu osób to dobry moment do refleksji, podsumowań i postanowień. Mimo trudów sylwestrowej nocy zjawili się na boisku, by rozegrać mecz i wznieść toast za pomyślność polickiej piłki nożnej. Spotykają się, by w mroźne, noworoczne południe rozegrać przyjacielski mecz. Po szaleństwach sylwestrowej nocy niektórym nie jest łatwo, mimo to nie poddają się. Zawodnicy lampką szampana uczcili nowy rok. Były życzenia, postanowienia i przyjacielskie uściski.
Witamy bardzo pana burmistrza, witamy telewizję kablową. Za pośrednictwem telewizji kablowej na pana ręce burmistrza składam dla wszystkich mieszkańców i dla nas wszystkich tutaj najserdeczniejsze życzenia spełnienia najskrytszych marzeń dla wszystkich mieszkańców.
Życzę wszystkim członkom TKKF-u zdrowia wszelkiej pomyślności, jak dla was, dla waszych rodzin i wszystkich tu obecnych, którzy są. Wszystkim i każdego osobnia wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku 2016.
Sportowa rywalizacja przebiegała w przyjaznej atmosferze, jednak na boisku nie brakowało ducha walki. Nie trzeba było długo czekać, aż padły pierwsze w nowym roku gole.
Poszło, jest! Piotrek, pierwsza bramka.
Organizatorem spotkania jest Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Tytan Police.
Jak widać, to zawodnicy Tytana mają tak zwane zdrowie, no bo oczywiście część z nich jest po zabawach sylwestrowych, gdzie do późna balowali, a teraz mają właśnie sposób na tak zwane odparowanie.
2015 rok był dla TKKF Tytan rokiem jubileuszowym. Od 30 lat ognisko nieprzerwanie popularyzuje różne dyscypliny sportowe: lekkoatletykę, tenis stołowy, ciężary, brydż i piłkę nożną. Dwukrotnie Tytan był organizatorem pielgrzymek biegowych z okazji 80. urodzin papieża Polaka i 10 lat później jego kanonizacji.
Plany Tytana na ten rok, tak jak co roku. Zaczynamy od tenisa stołowego w miesiącu maju, później Policka 15, rozgrywki o Puchar Zarządu w piłce nożnej, no i kończymy jak co roku wyciskanie leżąc. No myślę, że na pewno będziemy to realizować. No niestety jesteśmy też zależni od tego, kiedy będziemy mieli jak co roku podpisaną umowę, która daje nam finanse na organizację tych wszystkich imprez.
Dobiegł końca rok 2015. Co ważnego wydarzyło się w mieście? Czy będziemy go wspominać dobrze, czy raczej z niechęcią? O to zapytaliśmy Policzan. W roku 2015 udało się wyremontować jedną z najbardziej uczęszczanych ulic, Bankową. Ponadto Policzanie pokazali, że potrafią się jednoczyć i pomagać. Biorąc udział w organizowanych w mieście koncertach charytatywnych, udowodnili, że razem można więcej. Także w 2015 roku ruszyła budowa hospicjum stacjonarnego w Tanowie. A jaki był to rok dla Policzan?
No nie był zły, bo jakoś tam wybrnąłem na koniec roku. To powiedzmy z tych dobrych stron, ze złych stron po prostu tak no tak miałem troszeczkę niedobór pieniędzy, no tak troszeczkę biednie, skromnie żyłem. Teraz troszeczkę to się poprawiło, no i dlatego jest lepiej.
Czasami był dobry, czasami nie. Woziłam do szpitala i to takie.
Policzanie za najważniejsze w minionym roku uznali stabilizację. Mówili o pracy, dzieciach i miłości. To wartości dla nich najważniejsze.
Urodziłam dziecko. Dziecko jest bardzo zdrowe, bardzo dobrze się chowa, jest grzeczne.
No, znalazłam miłość. Tu stoi obok. <laughs> Tak w sumie to chyba tylko to, najważniejsze.
Dobry był rok, aczkolwiek nic szczególnego takiego bardzo się nie wydarzało. Poza tym, że wnuś poszedł do szkoły, wnuczka również. No i poza tym to tak wszystko w normie.
No, jak dla mnie to, powiem szczerze, no nie jest zły. Mogło być lepiej, ale nie jest zły.
Mam nadzieję, że w nowym roku będzie jeszcze lepiej. Pozbędziemy się brzuszka, tak, przybędzie nas troszeczkę. I jakoś to będzie. Także co, życzymy Państwu szczęśliwego nowego roku i wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Może będzie jakoś lepiej. Miejmy nadzieję taką.
W 2015 roku gmina Police przystąpiła do programu Szczecin Przyjazny Rodzinie. Między innymi dzięki temu przejazdy komunikacją miejską dla uczniów szkół podstawowych kosztują symboliczną złotówkę. Także w minionym roku Aleksander Doba zdobył tytuł Podróżnika Roku. Dzięki temu o kajakarzu z Polic usłyszał cały świat. Pan Aleksander to niezwykle energiczny, emanujący pozytywną energią człowiek. Mógłby nią obdarzyć wielu z nas. Ale cichych bohaterów jest więcej w naszej gminie i powiecie. Pomagają bez fajerwerków i fleszy kamer.
Można wierzyć w nadejście fortuny lub wziąć sprawy w swoje ręce. Dla wielu osób nowy rok to dobra do tego okazja, pretekst do wprowadzenia zmian i realizacji wszelkich postanowień. Żeby odnieść sukces w swoich noworocznych postanowieniach, trzeba wyjść z krainy kiedyś. Cele powinny być jasno określone, termin ich realizacji również. Motywacja i determinacja to główne składniki w triumfalnej drodze po wygraną.
To jest chyba tylko kwestia, jeżeli zrealizować, to jest kwestia chyba silnej woli. Tyle. Znaczy, że kiedyś sobie postanowiłam, że schudnę, no i zeszczuplałam w końcu też. Udało mi się, no ale to też jest trochę pracy.
No będzie, na pewno będzie dobrze, będzie lepszy jak ten i myślę, że z tymi nowymi jakimiś tam postanowieniami wejdziemy w ten lepszy rok i będzie dobrze. No, jesteśmy optymistami i tak powinno być, nie?
A dużo ludzi właśnie, przeważnie to rzucanie papierosów, palenia papierochów. No ale to tak średnio idzie, tak? Bardziej chcemy niż nam to wychodzi.
Musimy dbać o swoje zdrowie, musimy dbać o zdrowie naszych najbliższych, naszej rodziny, naszych żon, naszych córek, naszych wnuczek, wnuków, z drugiej strony naszych mam, jak żyją, ojców, dziadków, babć, no i naszych najbliższych, no i być dobrym, życzliwym na co dzień dla każdego.
Od poniedziałku z nowym miesiącem albo w nowy rok. Każda okazja jest dobra, by rozliczyć się z samym sobą. Posiadanie postanowień to nie wszystko. Są ludzie z góry skazani na porażkę. Kto nie ma silnej woli i twardego charakteru, ten rady nie da. To pewne. A postanawiać jako naród lubimy.
Prawie wszyscy Polacy składają sobie jakieś noworoczne postanowienie. Jedynie 16% zbadanych nie potrafiło dokładnie wskazać, co będzie tym noworocznym postanowieniem. Zdecydowana większość, najczęściej osoby wskazywały chęć zadbania o swoje zdrowie, spędzenie więcej czasu ze swoją rodziną, poświęcenie więcej czasu na spotkania ze znajomymi najbliższymi.
Składanie postanowień to już tradycja, tylko dlaczego to nie działa? Bo plan to za mało, trzeba go jeszcze wdrożyć w życie i trzeba mierzyć realnie.
Ja kiedyś jak odłożyłem papierosy, to nie paliłem przez prawie 5 lat. A potem zacząłem, jak zacząłem być nauczycielem, to ze zdenerwowania mi koleżanka poczęstowała i tak od tamtej pory trochę się zabawiam jeszcze.
Na świecie Nowy Rok wita się rozmaicie, tłukąc talerze, skacząc z krzeseł, wróżąc czy jedząc winogrona. Co godzinę jedno grono. Po co? Wszystkie zabiegi służą jednemu – przyciągnięciu pomyślności. W Ameryce Łacińskiej fortunie ma sprzyjać noszenie specjalnej bielizny. Czerwone majtki mają przynieść miłość, żółte bogactwo, niebieskie dobre zdrowie, zielone szczęście, a białe spokój. To wersja dla leniwych. Kto nie wierzy w noworoczne przesądy, temu pozostaje zakasać rękawy i do roboty. Nowy rok to nie tylko postanowienia. Wraz z ostatnią kartką w kalendarzu w niepamięć odchodzą stare stawki opłat. I jak bumerang wraca pytanie, co zdrożeje, a co stanieje.
Na początek dobre informacje dla Policzan. Podwyżek nie przewiduje Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Nie wiadomo jeszcze, jak będą wyglądać opłaty za gospodarkę odpadami. Nie wzrosną też opłaty targowe i podatki. I to na tyle. W górę, jak każdego roku, pójdą opłaty za czynsz i podatki od środków transportu.
Podwyżki wynikają z opracowania, które gmina opracowała bodajże 2 lata temu. Jest to wieloletni program gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy. W tym to opracowaniu jest mowa, że czynsze sukcesywnie co roku będą wzrastać o 10%. W zeszłym roku takiej podwyżki nie było. Na 2006 rok planujemy tą podwyżkę w wysokości 10%.
Na 2016 rok w gminie Police zaplanowano szereg inwestycji. W budżecie na ich realizację zagospodarowano ponad 37 milionów złotych. Wśród największych znajdą się przy ulicy Kuźnickiej przebudowa wiaduktu oraz budowa ścieżki rowerowej w kierunku Trzebieży, budowa pętli autobusowej przy ulicy Wyszyńskiego oraz przebudowa ulicy Grunwaldzkiej i hali przy ulicy Siedleckiej.
Każde z tych przedsięwzięć, czy to wiadukt, czy ścieżki rowerowe, jest wspierany funduszami zewnętrznymi. I takie zastrzeżenie, no dopiero akceptacja naszego wniosku do funduszy unijnych, do PROW-u w zakresie dróg wiejskich, czy do RPO w zakresie tych przedsięwzięć mostowo-drogowych da nam szansę przystąpienia do zamówienia i realizacji projektu.
Zależności między polityką a gospodarką odbijają się na naszych portfelach. Prognozy mówią o tym, że ceny za żywność mają pójść w górę, zaś paliwo będzie tanieć. Z przerażeniem w przyszłoroczne zmiany patrzą ludzie po przeszczepach. Ich leki nie znalazły się na liście refundowanych. Dla części pacjentów oznacza to podwyżki o kilkaset procent na leki, które muszą brać do końca życia. Związek Nauczycielstwa Polskiego nie jest już administratorem Klubu Nauczyciela. Mirosław Szwagierczak nadal będzie prowadził w nim działalność gospodarczą. Obie strony są zadowolone. W konflikcie między Związkiem Nauczycielstwa Polskiego a Mirosławem Szwagierczakiem było dużo wzajemnych pretensji i skarg. Sytuacja wreszcie została ustabilizowana.
No, chciałbym wszystkim podziękować, którzy mnie wspierali. Jest mi naprawdę, było mi miło, jest mi miło, że dalej zostaję w klubie. Będę starał się dalej prowadzić klub dobrze, nawet jeszcze lepiej. Sytuacja wygląda w ten sposób, że ZNP zrezygnowało z umowy użyczenia, a właścicielem budynku jest gmina i gmina będzie podpisywać od nowego roku umowę ze mną.
W budynku nadal będzie funkcjonowała siedziba Związku Nauczycielstwa Polskiego. Na starych zasadach pozostanie także użyczanie sali na potrzeby placówek oświatowych.
Zagwarantowano nam możliwość pozostawania w pomieszczeniach, które do tej pory myśmy Zajmowali, zarówno my, jak i Solidarność 80, a także zagwarantowano nam możliwość korzystania z sali, dużej sali Klubu Nauczyciela na dotychczasowych zasadach. Dla nas bardzo ważne również było, aby taką gwarancję do bezpłatnego korzystania z pomieszczenia Klubu Nauczyciela miały placówki oświatowe, co również gmina uczyniła.
Obowiązki administratora od 1 stycznia przejął Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Zimą dla najmłodszych brakuje atrakcji, zwłaszcza gdy nie ma śniegu. Siedzenie przed komputerem nie jest dobrym rozwiązaniem, dlatego 2 dni przed końcem roku ruszyło lodowisko przy ulicy Siedleckiej. Dziesięcioletnia Ola przyszła ze swoim tatą. Chce potrenować, by pewnie czuć się na łyżwach. To dobry sposób na produktywne spędzenie czasu wolnego.
Będziemy razem jeździć, córka będzie mnie uczyć jeździć na łyżwach. No i tak postanowiliśmy spędzić popołudnie dzisiejsze.
Lodowisko przy zespole szkół funkcjonuje od 2011 roku. Ma powierzchnię 430 m2 i od godziny 16 do 21 mogą korzystać z niego mieszkańcy. Między Nowym Rokiem a Świętem Trzech Króli obiekt będzie również dostępny.
Zapraszamy również wszystkich Państwa w tym roku również 1 stycznia w godzinach popołudniowych od godziny 14 i 6 stycznia także od 14 lodowisko będzie czynne.
W czasie zajęć lekcyjnych w ramach WF-u z lodowiska korzystają uczniowie. W dni wolne od nauki, czyli soboty, niedziele i ferie zimowe, obiekt dostępny jest przez cały dzień.
Tak trochę rzadko jeżdżę, ale tak ogólnie to no, lubię bardzo jeździć i fajnie, że jest coś takiego w Policach, bo no, dużo dzieci właśnie tutaj spędza miło czas. I tak to niepotrzebnie by było jeździć do Szczecina, jak tutaj można też sobie pojeździć.
Umiem jeździć na łyżwach, często mam swoje łyżwy <laughs> i dopiero pierwszy raz tu jestem, po dzisiaj otworzyli.
Ceny wypożyczenia łyżew i korzystania z obiektu są identyczne jak w poprzednim sezonie. Uczniowie zespołu szkół mogą korzystać z obiektu za darmo. Wszyscy muszą jednak pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
Jeździmy wszyscy w jedną stronę, obowiązkowo rękawiczki. Zalecamy szczególnie dzieciom posiadanie kasków na głowach i dzieci do 7 lat przebywają na lodowisku pod opieką dorosłych.
Dzięki wsparciu powiatu polickiego obiekt udało się doposażyć. Zakupiono pingwinki dla małych dzieci, łyżwy i maszynę do odśnieżania lodu, która w poprzednich latach była wypożyczana. I to już wszystko w pierwszym wydaniu Teletygodnia. A w imieniu redakcji Telewizji Police z okazji nowego 2016 roku życzę Państwu wszelkiej pomyślności. Do zobaczenia.